Peppa umarła. Koniec.
Twój stary na z łuku.
Peppa i Pan Paweł.
Twój stary.
Bawili się w
O kur...
Hello there.
Dzień dobry, Zebo.
NANI? Dzień dobry, tato. Kilka listów dla pana.
Nie, nie ma opcji. Nie próbuj. Nawet nie ma mowy. Weź nawet o to nie pytaj.
A jest jakiś list dla mnie i George'a? Popatrz, mamo, paczka dla mnie i George'a.
Jesteśmy zgubieni.
O,
Mamy też list. Moje drogie dzieci.
Harry Potter!
Mam dosyć tego twojego Freda, kurwa, jego w dupę zapierd...
Kochająca ciocia.
Pan Paweł.
Ciocia Doti mieszka bardzo daleko, w innym kraju.
O, a co to za prezent?
Są.
Dźwig.
Oh, baby, a triple! To drewniany. Nazwę go...
Kanapka.
Owca?
Kanapka.
Owca?
Kanapka.
Owca? Pamiętajcie, dzieci, ciocia przysłała prezent dla was obojga.
Jestem księżniczka Peppa, a to mój magiczny koń.
Kanapka.
Co ona pierdoli?
O!
Może będziecie się bawić
Królową i księżniczki.
Tutaj jest bardzo stromo. Bezpieczniej będzie bawić się na dole. Żeby szybko tam się znaleźć.
Zapierdalamy.
Koniu.
Wiesz, co robisz, tato? Możesz wpaść na drzewo i potłuc się.
O, ho, nie martw się o mnie, Peppo. Jestem już dorosły. Jau!
Tato, a wiesz, jak się zatrzymać?
Nie mam pojęcia! Gdzie tu jest hamulec? O!
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei.